Siema widzowie, witamy na kolejnym urbexie. Dzisiaj jest ze mną
Siema.
taki oto koleżka, możecie go już kojarzyć z jednego urbexu. Dzisiaj z Dominikiem. Zapakujemy się tędy?
No, myślę, że...
Możemy, nie? Także wejdziemy do środka i będę za chwilę opowiadał dalej. To jest jedno z naszych wejść, które niestety zbyt daleko nas nie prowadzi, bo mamy tu przejście, potem skręcamy w prawo i tam się kończy korytarz, także próbujemy innym wejściem. Także dzisiaj generalnie, widzowie, jesteśmy w miejscu, w którym już próbowałem nagrać kiedyś film, ale niestety mi się nie udało, bo nie znalazłem nigdzie aktywnego wejścia, a poza tym ktoś był wtedy w środku. Możecie kojarzyć tą sytuację, bo nagrywałem już właśnie kiedyś z tego film, z tej nieudanej eksploracji, także robimy dzisiaj kolejne podejście. Próbujemy w drugim wejściu. I tu już chyba będzie lepiej.
Mhm.
No i chyba jesteśmy już w tej prawidłowej części. Patrz, jaki ten parkiet jest w ogóle wybrzuszony.
No, ten parkiet to już parkietem nie jest.
To już natura działa, nie? Nie wiem, czy tak widać na kamerze, ale pokażę to może z tej perspektywy.
Myślisz, że tak po prostu to aż tak się wybrzuszył?
No wiesz, woda.
Ale że aż tak.
No wydaje mi się, że całkiem możliwe.
Masakrycznie wybrzuszył.
W tym momencie nawet mi woda kapła na rękę, także no tutaj ta woda kapie na okrągło, tym bardziej, że jeszcze w nocy dzisiaj padało. Jeszcze tak dla przypomnienia dla tych, którzy może nie wiedzą, gdzie jesteśmy, to jesteśmy w opuszczonej restauracji. Może niektórzy jeszcze wtedy nie oglądali tej nieudanej eksploracji z tego miejsca. Tutaj mamy jakiś bar. Tam było, widzę, zaplecze.
Kuchnia.
Kuchnia.
Ogólnie teraz to miejsce jest w dość gorszym stanie. Ze względu na to, że pojawiło się tutaj tak naprawdę pięć, podobno z tego co wiem, nowych wejść. A wcześniej, no tak jak widzieliście na tym materiale, wtedy nie było tu ani jednego wejścia. I teraz może tu wyglądać niestety trochę gorzej. Tutaj był taki, nie wiem co to tu mogło być. To była taka sala chyba, że tutaj może jakaś muzyka na żywo była, nie?
Parkiet taki, coś...
Taki, nie? Tak mi to...
Pewnie jakiś instrument był, grali.
Też mi to tak właśnie wygląda.
A to pewnie była sala taka, gdzie siedzieli sobie, siedzieli.
No.
Tak.
To jest chyba z wentylacji. Tutaj też ten parkiet. No, rozwalony jest nieźle.
Parkiet nie jest parkietem już.
No, można tak stwierdzić. Dobra, idziemy obczaić dalej. I tak kontynuując historię tego miejsca, to w tej restauracji również działy się inne rzeczy. Pełniła ona również inne funkcje. Odbywało się tutaj też dużo przyjęć okolicznościowych, dużo wesel oraz różnych innych imprez. Nawet tak w ramach ciekawostki to jeden z moich znajomych nawet miał tutaj kiedyś wesele. Także no tu mamy toalety. Także jestem ciekawy, czy jak on by tutaj na przykład przyszedł ze mną do tego miejsca, czy by jeszcze kojarzył, jak to tutaj wszystko kiedyś wyglądało. A ja pozdrawiam z eksploracji, tak jak zawsze oczywiście. Dużo tutaj mamy tych luster w zasadzie. O i tu mamy kolejne wejście, czyli to jest w zasadzie już trzecie. No tu już niestety dalej nie przejdziemy. Tu mamy zamurowane jakieś przejście. Także tam już dalej nigdzie nie, nie dojdziemy. Także cofamy się. I za chwilę widzimy się w kolejnych nowych pomieszczeniach. Dobra, także teraz udajemy się do tej kuchni. No bo jeszcze najpierw do tego pomieszczenia tu. W sumie to się ze sobą łączy. Tutaj widzicie, woda z rynny jeszcze kapie.
No i na przykład po tym artefakcie można się domyślić, że jesteśmy właśnie w kuchni. A to są te drzwi, co myśmy mijali chyba, nie? Tam od zewnątrz, no.
No. Są kraty.
Trzeba uważać, żeby się nie nadziać na ten kątowy.
Jak to kuchnia to już no, półce to nieważne.
No. O, tutaj masz ekspedycja potraw. Tutaj te charakterystyczne drzwi dla kuchni, nie? <laughs>
Ale oczywiście kuchnia jest zabudowana.
No, niestety nic nie ma tutaj. Tu mamy jakieś procedury mycia pieców, dezynfekcji, plan higieny. A tu mieliśmy obieralnię, obieralnię warzyw tu.
Zmywak pewnie.
Hmm? Tutaj napis kuchnia na drzwiach. A tu się raczej nie przejdzie chyba. Chociaż, ej.
No, przeszedłeś.
No, co, idziemy tędy?
Można. To jednak coś jest, ale...
Kurde.
Grzejnik.
No, już taka apokalipsa. Trochę.
No, nawet pokusiłbym się o stwierdzenie, że to grzyba, grzyb będzie.
No będzie i to... Uwierz mi, że w pewnym pomieszczeniu będzie dość mocny ten grzyb.
Lepiej.
Tutaj toaleta prawdopodobnie. Tego ja mam tą niby profesjonalną maseczkę, nie? <laughs> Nie no, ona coś tam zawsze trochę da, co prawda, no ale... Lepsze to niż nic, wiadomo.
To nie wiem, co to jest. Jakiś taki schowek?
Kurde, nie wiem, co to mogło być.
Jakiś schowek taki, bo takie charakterystyczne półki.
No taki, taki magazyn choćby, nie? Bo to widzisz, to było dobudowane, bo tu jest normalnie kostka brukowa w zasadzie. To, to była taka choćby dobudówka.
No albo specjalnie, no bo widzisz, nie jest to jakoś zizolowane.
No nie jest to takie szczelne ani nic, nie w sumie.
Takie...
Jak większa ulewa była, to tutaj pewnie wszystko pływało, mi się wydaje.
No to jest. Nie wiem, tyle zapewnia.
Tu mamy jeszcze jakiś sprzęt. Nie wiem, do czego mógł służyć. Co to za drabina?
To nie. Myślę, że coś podstawie
No to nieźle.
A, a tu... To są jakieś takie boksy mieszkaniowe albo coś z czymś? Bo te drzwi to...
Ty, ale co to są za drzwi takie? Ale mega grube.
Z takim kluczem. Z, z zamkiem takim jakbyś...
Ty, ale co jest? Ty, ale mi to...
Trzymać, nie wiem.
To nie wygląda ci to na takie chłodnie? Ej, to będą chłodnie chyba.
No mogło, bo jest gruba izolacja.
Mhm. Chłodnia to będzie, no.
No i jeszcze ten dźwięk.
Mhm. Chłodnia, chłodnia.
Izolacja. Myślę, że jakby się tu zamknął, to...
No.
Jakbyś się zamknął w takim pomieszczeniu bezdźwiękowym.
No. Tu mamy takie dwie, widzicie? Obydwie wyglądają tak samo. Także cofamy się tak, jak myśmy tu przyszli.
Teraz tam zostało piętro.
No to co, lecimy, nie?
No. O, drewniane schody.
Aha.
Jak ja to kocham.
Ale całkiem solidnie tak wyglądają.
W dobrym stanie, bo...
Ten stelaż zresztą jest metalowy, także najlepiej chodzić po bokach, nie? Nie środkiem.
No tak.
Dobra, to idziemy tu zajrzeć. No ale tu już...
Ktoś się bawił w tego.
No ale tu już dewastacja.
Strongmana.
No, tu już dewastacja niestety większa niż kiedyś to wyglądało. Naprawdę szkoda, że nie udało mi się tego miejsca odwiedzić wtedy, jak byłem tu na początku stycznia. O kurde, to już ciekawie.
No, duża przestrzeń.
No. Szkoda, że mi się tu nie udało wejść na początku stycznia. Że nie zastałem tutaj tego wejścia, kurczę, niestety.
A to chyba na każdym piętrze była kuchnia.
No, tak to wygląda chyba w takim razie.
No, bo to te same tabliczki są.
No. Wszędzie wykafelkowane ściany. No i to jest to samo, co tam wcześniej, nie? Te tabliczki. Tutaj takie małe pomieszczenie.
Wiecie, to jest centrum takiego parku, takiego miejsca.
No.
Więc tu się w najwyższych momentach pełno, pełno ludzi się pamięta.
No. Przecież takie...
Więc musieli mieć tych kuchni trochę.
No, wiesz, takie centrum parku w sumie było.
No.
O, no i tu już tak robi to wrażenie. Trzeba przyznać. Słyszycie pewnie ten dźwięk tej kapiącej wody? To jeszcze dodatkowego klimatu nadaje w sumie. Jak tu jesteśmy.
Nawet wilgoć to już to miejsce niszczy.
No, pochłania, nie? No.
Niesamowite.
No tu jeszcze jest taki choćby dywan, no.
Dywan taki. No, dywan. Inaczej tego nie, nie, nie nazwiesz chyba.
No, nieźle. No tu rzuć taki zapach takiego drewna, czy coś takiego podobnego, nie? Czy ten, dy ten dywan tak pachnie?
Nie wiem, powiedział, że taki ten dywan tak pachnie, plus jeszcze zgnilizna.
Mm.
Taka. Taki zapach to jest.
Ja to przez maskę nawet czuję już od razu. Te filary też.
To w sumie wdychamy, wdychamy w ogóle.
No. Te filary też całkiem ładnie jeszcze wyglądają.
No, chyba w najlepszym stanie są z tego wszystkiego.
No chyba tak. No i tu mamy kolejne lampki świąteczne też. Akurat taki plus, że jak dzisiaj tu jesteśmy, to w okolicy nie ma zbyt dużego ruchu, także nie jesteśmy tu jakoś mega widzialni. Bynajmniej, także taki plus. No ładnie to wygląda. Tak szczerze pokusiłbym się wejść tutaj na ten taras na schodach, nie? <laughs>
Dlaczego nie? Przecież to nie wygląda...
Niby, niby wszystko tutaj z tej perspektywy widać, no ale...
No to drewno wygląda na w miarę dobre już.
No tak... Tak całkiem ładnie jeszcze, nie? Dobra, to wchodzimy. Schody całkiem takie stabilne.
Popatrz tutaj, hej.
Co? No właśnie, to za chwilę też będę chciał pokazać.
No.
Też fajna sprawa.
Ale barierki poszły się.
No, tu już poleciały. Tu już poleciały niestety.
No jesteśmy w taki sposób właśnie na górze tego tarasu. Taki mamy widok z góry na salę. Jestem ciekawy, czy teraz już właśnie jesteśmy na tej głównej sali. Czy jeszcze piętro wyżej może będzie ta najbardziej konkretna. O, ładnie całkiem. Jeszcze nie jesteśmy na samej górze. A z samej góry będzie najlepszy widok na okolice dopiero. Całe osiedle, park, wszystko. Dobra, to ja sobie zejdę na dół. Dominik tam jeszcze zdjęcia będzie robić. A ja w międzyczasie idę sprawdzić sobie ten bar. Kolejny bar w zasadzie. Tu jeszcze ozdoby świąteczne.
A to raczej tak przypomina taką restaurację starego typu.
No, takie...
Takie lekko nowoczesne z zewnątrz, ale w środku po staremu.
No. Bo z zewnątrz to było jeszcze potem odnawiane. I to z zewnątrz wygląda właśnie bardziej nowocześnie niż to wygląda w środku, nie? Tu jeszcze też takie zaplecze.
Ale to raczej nie chodzi o to, że nie jest zadbane, tylko że taki wiesz, yy, stary typ jakby restauracji jeszcze.
No. No i teraz możemy się poczuć jak prawdziwi barmani, nie? <laughs>
Ale nie masz co podać.
No.
Bo jest pusto.
Niestety. <laughs> Pusto. Bida, bida jest. <laughs>
Sama kola.
No, widzicie, no. Kubki stoją. Szklanka stoi, ale nie ma czego polać. <laughs> Więc teraz możemy wyobrazić, jaki obraz widzieli stąd barmani. Dobra, to idziemy dalej do kolejnych pomieszczeń.
Kaśkę ktoś zostawił.
No. Tu jeszcze są w ogóle te ozdoby świąteczne. Nie wiem, czy zauważyłeś.
To, to chyba jest jakiś tam minimalny...
I to są z Coca-Coli w ogóle.
No.
Hmm?
I to tak trochę wskazuje, kiedy to zostało ten, zostawione, nie?
No, mniej więcej w takim okresie świątecznym, nie? Prawdopodobnie.
Ale to niedawno, czy dawno to było?
Znaczy... Teraz szczerze ci powiem, nie wiem, bo ja byłem przygotowany jakby pod kątem historii tego miejsca w styczniu, jak mi się ta eksploracja nie udała i musiałbym sobie to przypomnieć. Także historia tego miejsca gdzieś będzie podana jeszcze w tym filmie, bo na moment obecny jej właśnie niestety już do końca tak dobrze nie pamiętam. Nie chcę mówić też nieprawdziwych rzeczy. No tu toalety to nie ma co pokazywać do końca. Tam również toalety. No i tutaj lustra eleganckie.
Bajerański.
No. No i dobra, tędy myśmy przyszli w zasadzie. Tu chyba na tym piętrze mamy chyba wszystko, jeśli się nie mylę. Tu już mamy wszystko na tym piętrze chyba, nie?
No to tak. A gdzie jest... A, tam jest sklep chyba.
No, byśmy musieli tam przejść, nie?
To no chodź.
Dobra, także idziemy na klatkę schodową znowu. I za chwilę widzimy się na wyższej kondygnacji.
Kapkę tu... Czuć zgnilizną.
Aha, no bo to są te pianki wszystkie, nie?
No.
No, tam nie ma sensu nawet iść, bo...
Nie ma tam nic.
No.
Poza wentylacją? Co to jest?
No, no, chyba tak. Tu jest fest nisko. To już jest ta ostatnia kondygnacja w ogóle.
No, tobie brakuje tak z pięć centów, żeby wyhaczyć już.
No. Toalety mamy znowu. Tu jakiś brodzik nawet był chyba, z tego co widzę.
Nie wiem, kto wymyślił ten pomysł.
Hm?
Jeszcze rozumiem odbijać ręce, ale skąd tu stopa się wzięła?
Ej, no.
To jest taki kącik dziecięcy, myślisz?
No tak to wygląda, nie?
No bo tu jest nawet jakiś, popatrz. No stary.
Mhm, to będzie taki dziecięcy.
Jak cholera.
No, nie brzmiało to fajnie.
No, ktoś się tam wydzierał ewidentnie. A nie widziałeś tam nikogo, nie?
No nie, tylko słyszałem.
No, za fajnie nie brzmiało, ale póki co nie ma co tragizować. Póki co. No to nikogo nie widzę.
Pusto.
No dobra, to schodzimy.
Po tych schodach.
Hmm.
No one są strasznie strome, no popatrz.
No takie, no mega, nie? I krótkie jak nie wiem. Trzeba serio powoli, bo... <laughs> Poczekaj, tam nie przejdziemy nigdzie. Myślisz, że to by było całe to ostatnie piętro, czy by jeszcze jakieś inne schody gdzieś były?
Ciężko stwierdzić, ale też to pierwsze piętro jest dość duże.
No w sumie tak, te, te drugie też całkiem solidne było, nie? No to zobaczymy.
Zdziwiłbym się, jakby to było wszystko już.
No nie wiem właśnie, no zobaczymy. Czekaj, to myśmy zaglądali? Chyba nie, nie?
Może nie. Bo my weszliśmy tędy i poszliśmy tu od razu. No nie? No tak. No to lepiej.
Lecimy! O kurde. To kolejna chłodnia była.
Zawsze trzeba sprawdzić.
No trzeba, trzeba.
To jest taka większa znacznie.
O kurde, gadałeś coś o grzybie w tamtym pomieszczeniu?
O stary.
Ja pierdzielę. No to to jest...
To ja to może tak zrobię.
No. To tak w miarę szybko. To jakie tu jest echo. Potężne. Ja pierdzielę, ale grzyb.
No.
O chłopie. No tu jest grubo, nie? Także to by był dzisiaj koniec tej eksploracji. Udało nam się w końcu zwiedzić tą restaurację. Za drugim podejściem się udało. Za pierwszym razem byłem tu sam, jak wtedy widzieliście. Dzisiaj byłem tu z Dominikiem. No i dzisiaj się nam udało, także ja jestem jak najbardziej zadowolony. Może trochę to miejsce jest bardziej zdewastowane niż byłoby za pierwszym razem, jak chciałem je zwiedzić, no ale i tak chociaż trzeba docenić to, że udało mi się tutaj z Dominikiem dzisiaj wejść. No i udało nam się to nagrać i wam pokazać. Także no, jaka twoja ocena?
Jaka moja ocena?
Co ci się podobało, co może nie?
Architektura przede wszystkim. Trochę jest już opustoszałe to miejsce i jest dość mocno zdewastowane, ale bardzo fajnie była wykonana ta restauracja kiedyś.
No.
Myślę, że miała dużo klientów.
No, w latach swojej świetności to na pewno. No a ja co bym mógł dodać, no to na pewno to, co, to, co powiedział właśnie też o tym obiekcie Dominik, że na pewno architektura. No a po drugie też jakby lokalizacja tego miejsca, bo właśnie no na pewno było tu dużo klientów, bo to jest tak jakby no w takim centrum, co jakby w którym dużo ludzi się przewija, szczególnie w okresie właśnie letnim, a taki się już zbliża, no i gdyby to miejsce było dalej czynne, to już niebawem moglibyśmy tutaj widzieć tłumy ludzi, no ale no dziwne, że upadło właśnie, no.
Aż dziwne, że upadło.
Ale tak jak wspominałem, gdzieś tam w tym filmie albo się wam dopiero jeszcze pojawi, albo już widzieliście historię z tego miejsca, bo jeszcze muszę do końca jej trochę tam poszukać. Także no to by było na tyle w tym materiale. Mamy nadzieję, że wam się podobało i do zobaczenia na następnym materiale.